Prokuratura Rejonowa w Lubaniu skierowała do Lubańskiego Sądu Rejonowego wniosek o zastosowanie wobec dwudziestotrzyletniego mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania, który groził innym osobom nożem, mówiąc, że ich zabije. Ponadto młody agresor odpowie za usiłowanie kradzieży z włamaniem do lokalu mieszkalnego. Czynów tych dopuścił się w warunkach recydywy. Do zdarzeń doszło w przeciągu kilku miesięcy na terenie Lubania. Działania agresywnego mężczyzny były podobne. Zawsze trzymając w ręku nóż lub metalowy pręt, wypowiadał groźby karalne, kierując je do osób trzecich. Pokrzywdzeni, obawiając się, że zostanie one spełnione, powiadomili o tym fakcie policję. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu zatrzymali podejrzanego. Za przestępstwo przeciwko wolności usłyszał aż cztery zarzuty. Ponadto funkcjonariusze przedstawili mu zarzut usiłowania kradzieży z włamaniem do mieszkania, który miał się dopuścić z początkiem lutego bieżącego roku. Informuje aspirant sztabowy Justyna Bujakiewicz-Rodzeń z Lubańskiej Komendy Policji. Wobec bandyty prokurator skierował do Sądu Rejonowego w Lubaniu wniosek o tymczasowy areszt. Sąd po rozpatrzeniu wniosku zastosował trzymiesięczny areszt. Zatrzymany dwudziestotrzylatek był wcześniej karany za przestępstwa przeciwko mieniu i działał w warunkach recydywy, więc zasądzona kara może być zwiększona o połowę. Grozi mu kara nawet dziesięciu lat więzienia.
Gra bez kibiców to nie to samo. Bez względu na wynik, najbardziej brakuje nam tej energii, jaką można było odczuć z trybun podczas wydarzeń sportowych. Wiele zależy od nas i teraz, razem, mamy szansę przezwyciężyć największe wyzwanie naszych czasów. Zaszczepię się, abyśmy wreszcie mogli bez obaw spotykać się z innymi. A ty, jaki masz powód, żeby się zaszczepić?